Siemaneczko, z tej strony Rojadek. No i dzisiaj, jak widzicie, pogramy sobie w Battlefield 42 na konsoli. Widzicie, Battlefield Open Beta dzisiaj jest. Znaczy wczoraj była, a dzisiaj wrzuciłem filmik, tak? O 6 rano wrzuciłem filmik. Także myślę, że możemy grać. Wybierzemy sobie ten tryb. I teraz możemy wybrać sobie jakieś... Chyba nie możemy sobie wybrać. 64 graczy może być maksymalnie na mapie, na PS4. Dobra, zobaczymy, jak będę lamił. <laughs> O, zobaczymy, jak będę lamił. Muszę coś ustawić na laptopie. Okej. Ale ja się cieszę, że Battlefield Open Beta jest. Bardzo się cieszę. No daj, ładuj się. Okej, i gramy. Troszeczkę pograłem w Battlefielda. Tutaj wchodzimy. Uuu, jakiś bóg. Ty nie, czemu nie mam broni? Okej, jakiś bóg był. Laguje mi strasznie teraz. Taki... A, możemy tu skoczyć, dobra. Czy coś tutaj jest? Za głośno ta muzyka. Muszę trochę przyciszyć. Dobra, to idziemy za tym gościem. Do punktu orientacyjnego. Ale on strzela do mnie. To ciemno strasznie jest. Ciemno strasznie jest. Ktoś mi wyskoczy, że mnie zabije. Wejdę tam. Zobaczymy, czy nikogo tu nie ma. No idziemy to, po prostu idziemy tak. Możemy biegnąć, czemu nie? O panie, to jest otwarty teren. Otwarty teren. Skaczemy. Punkt C1 został przyjęty, zostaje przyjęty. To idziemy sobie do tego punktu. Przyjęty. 10 punktów.
Troops have captured Sector Charlie.
Dostaliśmy.
Majority of sectors under our control.
Aha. Ty, tam helikopterem lata sobie, że mnie zabije. Helikopterem. Gdzie jest walka? Gdzie jest walka teraz?
Tam ktoś jest? Nie ma. Ja tylko czekam na walkę. Czemu tak mi daleko tepnęło? Czemu tak daleko mi tepnęło? Tam już idą gości. Ludzie, a ja tylko jego nie widzę. Żadnego przeciwnika. Helikoptery jedynie widzę. Tam jest punkty. Nie gadaj, że czołgiem jedzie.
We have Sector Bravo.
Dobra.
We're close to complete control of all sectors.
Ej, zawieź mnie. Bo tu jakiś sektor jest. Czy ktoś tutaj jest? Tak się zastanawiam, czy mogę tu wejść, tak wskoczyć? Za mało jestem chyba. Okej, bombardują, przyjmują cel. O, zabili mnie, no tak. No zawsze, <laughs> ja zawsze mogę lamić. Przejmują cel. A odrodzenie? Czy możemy się odrodzić? Reset. Oba. Giniemy tak. I tak, giniemy, potem mam czekać. A gdzie jest najlepsza walka? Tu jest ciężko. O, tu helikopter, tu się tepniemy. Tu jest walka. Czołgami jadą. Kurczę, Battlefield jest fajny. Czołgami mogą jechać. Ale ciemno strasznie jest.
Get me an update. U.S. forces asserting control over initial sector.
Helikopterem chyba, tak? Tutaj był. Nie znaczenia. Bijatyka. Wszystko się burzy. Dobra, biegniemy, biegniemy, biegniemy. Nie schronimy się. Gdzie ty mi włazisz, zobacz. Tak już. Ale miałem go na celowniku. No cóż. Resetujemy. Biegniemy od razu. Nie tutaj. Tu jest bardziej walka. Się tu odrodzimy. Może pójdziemy do punktu B1. Bo już przejmuję ten punkt.
Move up there to my marker.
Okej.
Someone get over here and help me!
Okay. Zginął.
Przeładunek, przeładunek! O. To działa. I tak zginiemy. Ale przejmują punkt nasz. Dobra. Ale my jesteśmy medykami chyba.
Majority of sectors under our control.
Ty, a już mnie zabili. Dobra, ale tracimy te punkty. Medyk, medyk, dobra. Może nie. Tracimy te punkty. Bo jesteśmy na dachu. Nasz punkt B1. B1, B1, B2. B1 to jest tutaj. Ale to musi zostać. Przypalcie latawiec zaraz. Czemu flaga polska jest? To czerwona. Idziemy, bijemy sobie do tej flagi. Bo zginął? Nie, jeszcze nie zginął. Zginął. Mamy cela. Możemy się uleczyć sami?
We're sapping their strength. Just need to hold together.
O! To jest czołg, kurczę. Ale to jest nasz czołg. Dobra. Jest git. Jest dobrze. Nie możemy się uleczyć. Chyba, że zginiemy od razu. Przyjęli nasz punkt, jeszcze nie.
They've captured Sector Charlie.
Dobra, wbijamy. Tu wbijamy. Jest bomba atomowa.
Just a few sectors left to secure.
To już strasznie ciemno jest. Nic nie widzimy. Tam się ukryte. No kurczę, ja go widziałem chyba. No nie. Jest tu więcej. O, wzięliśmy punkt. Ten punkt. Dobra, to nie, to przyjdziemy sobie do tego dowódcy. Helikopter? Nie. Dobra, przejęliśmy ten punkt. Możemy tu już zlecieć i odpalić sobie spadochron. Fajnie było.
Spadamy powolutku. No ja zginę. To czołgi zaraz mi... Nie mam cela, nie mam cela, nawet jak gram na padzie, to nie mam cela. Dosłownie nie mam cela. Nikt mi nie rotuje chyba. No nie mam cela. O, tu jest taki ten. Tu się możemy tepnąć? Za dużo jest. A tu możemy.
Majority of sectors under our control.
On się... Jak wyjść, czekaj. Dobra, tak, jak wyjść? Z tego? Jak mam wyjść z tego? Okej, możemy się tak tepnąć. I co to lata teraz powodnie? Chciałbym wyjść. Czekaj, jak wyjść? T, F. Właściwie wszyscy zginęli. <laughs> Dobra. Nie, ja nie będę się tepał do tych. Tu też przyjmują. Dobra, wchodzimy. Ale musimy odczekać minuty, sekundy. Teraz gdzie tu przyjmują ten sektor. O, tu jest. Tam był ktoś, a ja tutaj widziałem kogoś, tam jest szat. Assistance. Dobra. Myślę, że teraz się z wami teraz pożegnam, bo to będą krótkie odcinki z gry Battlefield, otwarta beta 2024.
We now occupy Sector Charlie. Our forces are nearing majority control of the sectors.
Także myślę, że tym razem może jeszcze go zabijemy? Gdzie jesteś? Dobra. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Jeszcze się z wami nie pożegnam, zobaczę, że co tam jest. Chyba to jest bez końca meczyk. Czy jakieś są punkty? No to?
Ej, gdzie ten gościu zniknął? Dobra. Resetujemy. Nie będziemy tak. Także tym akcentem też się definitywnie z wami pożegnam. Żegna was Rojadek. Trzymajcie się. No i cześć. Do następnego odcinka. Chyba za 2 godziny będzie odcinek następny, a po za godzinę. Także cześć, pa.